Jestem już z wykrywką i tak dalej, ale no kościółek z XIV wieku. Pewnie 1600, 1700. Wow. Mam coś ładnego, naprawdę klucz. I musi mieć swoje lata. Wow! Ale talerz. Witajcie w kolejnym odcinku. Za mną w tle, jak może widzicie, stary pub. Ja powoli maszeruję na pole, muszę jeszcze kawałek przejść. Tutaj mamy stary kościółek z XIV wieku. Pola są za tymi domami, także może być dzisiaj ciekawie. Nie wiem, jak będzie, oczywiście zobaczymy. Ja maszeruję na pole i tam już zabieramy się za kopanie. No, rzut oka nie będę wchodził, bo jestem już z wykrywką i tak dalej, ale no kościółek z XIV wieku. Nie wiem, jaka forma jest teraz obecnie, z którego to wieku jest, ale od XIV wieku miał swój początek i muszę przejść tu gdzieś koło pubu. I już będę na miejscu do kopania, także nie rozgaduję się za dużo. Jesień już taka pełna w krasie. Trzy poletka dzisiaj przede mną. Jedno nie wiem po czym, dwa po kukurydzy, trochę większe, to jest najmniejsze akurat. Jeżeli możecie zobaczyć, no swoje ma, jest trochę do pochodzenia. Tam jest ten kościół za domami, także tak to wygląda. Oczywiście jak ktoś jeszcze nie był na kanale do poszukiwań, używam XPDUSA dwójki. Brudny, ale już taka pora roku. Także pochodzimy, zobaczymy, co tu ciekawego się kryje. No, jakieś tutaj widoczki, jakaś wieś tam w oddali. Czy się wieś, no jest z tej strony, nie? Ale jakieś domostwa. No może coś tu się działo, może nie. Dużo ścieżek, bo tu jest ścieżka, a tam jest. Także być może być ciekawie. No nigdy nie wiadomo. Lecę do pierwszego dołeczka. Ładnie wyskoczyło z dołka, ale to tylko guziczek i tak zaczynamy dzień dzisiejszy. Sygnał jak dzwon, ale mam, zobaczcie, jaki to jest gruby. To jest jakiś medal albo jakiś token. Ale bardziej medal, coś tu widać, chociaż nie wiem. Co tu widać, moi drodzy? Widzicie coś? Ja to obczyszczę i chyba zaraz wam powiem. No ale taki krążek. Czyszczone i tu na dole jest data, którą ja widzę. Nie wiem, czy wy widzicie. 1941, nie wiem, czy to chyba coś wojennego będzie. Jakiś kurde. No nie wiem. Jak to uda się rozszyfrować, to będzie napis. Ale fajna, fajna znajdka. Coś ciekawego. Pierwsza moneta się trafiła gdzieś tutaj, tak na obrzeżu pola. Ale niestety to tylko pusty krążek zajechany.
Chociaż tu coś jeszcze się może maluje. Nie wiem, będziemy myśleć na podsumowaniu, bo coś tu widzę jeszcze, widzicie? Ja jakąś facjatę może się ustali później, nieważne. Zobaczymy później. Kolejny sygnał, tak mi ładnie tu wyleciał. Co myślicie? Guzik? Moneta? Raczej moneta, bo widzę rancik. Srebro czy nie srebro? Może przywrócone? A nie, leciutka baba na wózeczku. Ale ładny stan, kurde. Z takiego pola. Half penny. Zobaczcie, jaki ładny stan. Kogo my tu mamy? George'a. George'a V. Czyli 900, któryś tam początek. Będzie widać zresztą. 924. Akurat data jest przywrócona. No, fajna monetka. Jakieś sreberko by się takie tu przydało. Będzie kolejna moneta. Chyba nie za stara, ale... A nie, co innego, zaskoczyłem się. Obstawiałem co innego, a to w ogóle już jest taki zajazd, że to było chyba monetą po prostu. Obstawiałem 3 pensówkę George'a, ale no nie, to nie to. Straszny zajazd. No w każdym bądź razie chyba kolejna moneta była. Wow. Mam coś ładnego, naprawdę klucz. I musi mieć swoje lata, zobaczcie. Nie wiem jak stary, bo nie znam się raczej na kluczach. Ale no, ciekawe. Taki fancy, nawet ładne zdobienia ma. Tutaj ziemia, niech z tego wyjdzie. Jak myślicie, jak bardzo stary? Postaram się oczywiście ogarnąć. Wiek, ale ładny. Może to jest klucz, wiecie, od tego kościółka. Kto wie. Kolby jeszcze może dojrzałe, czy już spleśniałe? Jak wyglądacie? No, już popleśniały, ale pod kolbą kawałek łyżeczki był. To, co z niego zostało w zasadzie. Z niej. Tak mi się wydaje, że to była taka łyżeczka, nie? Tak to wygląda. O, nie spodziewałbym się. Kolejna monetka. Co to jest w ogóle? Co to jest? Później wytrę i zobaczymy. A czy to nie jest współczesne 10 pi, czy to jest baba na wózku? Szczerze mówiąc, nawet nie widzę. Przetrę to później. Albo zaraz i zobaczymy. Bo jestem aż ciekawy, co to jest, bo to coś dziwnego jest jakaś. No nie wiem. Tutaj taki, nie wiem, kawałek gwoździa może to był. Już ładna patynka na nim. Ten klucz nie daje mi spokoju. Ciekawe, który to jest wiek. Wiktoriański na pewno, ale czy starszy jeszcze? Ciekaw jestem. Muszę to ogarnąć w domu, już nie mogę się doczekać. A tymczasem taki kawałek gwoździka. Coś tutaj mamy w grudzie.
No, prawdopodobnie moneta. A nie, falstart. A tak pięknie się zieleniła jak na monetkę. No szkoda. Duży guzik. Czysty. Niestety. Ale ładnie wyglądało to w grodzie, nie powiecie, że nie. O, był złocony może. Bo coś tu się świeci. Zawsze mnie kręciły takiego typu domki. Fajne, pomieszkałbym w takim. Pewnie 1600, 1700. No nie wiem. Ładna strzecha. I kurki w oddali, nie wiem, czy widać na GoPro. Ale są dwie sztuki. Wesołe klimaty. Idę sobie już po kopaniu. No klimatycznie tą wioseczką. Auta jeżdżą. Jakaś stara budka telefoniczna tam w rogu. Klimat. Widzimy się zaraz w kolejnym miejscu. Tu co wyszło widzieliście, ale będzie jeszcze podsumowanie. Ciekawi mnie ten klucz, z którego wieku on jest. Ale to sprawdzę wszystko w domu. A najpierw muszę dojść do auta. A to mały marsz mnie czeka na to. Także widzimy się za chwilę na kolejnym kopaniu. Magia YouTube'a, kolejny dzień. Jestem chyba 100 km dalej od poprzedniego miejsca. Dzisiaj kopanie komercyjne. Będzie Artur, którego widzieliście tutaj właśnie w tym miejscu też, gdzie udało mi się znaleźć trzy hamery, bo jestem w tym miejscu. Widzicie te pole, tam pole niżej. Tu właśnie poznajdywałem trzy sreberka. A jak będzie dzisiaj, nie wiem, zostało pole, które było ścierniskiem ostatnio. Tam długo nie zabawiłem, bo można tam szukać, ale nie zabawiłem tam za wiele, bo nic mi nie wychodziło. No i była długa trawa i ściernisko kiepsko się szukało. Dzisiaj to pole jest ładnie zrobione, także zobaczymy. Nie przedłużam, bo już wstęp jeden był, także drugi dzień kopania taki, wiecie, filmik łączony. Dwa porządne dni kopania, zobaczymy, co uda się znaleźć. Na koniec będzie jakieś podsumowanie. Także mam nadzieję, że ten klucz, co wczoraj znalazłem, to będzie kluczem do jakiegoś srebra. Może do srebrnego skarbu, może złotego. Kto wie, mam nadzieję taką. Zobaczymy oczywiście. Tygodnie temu tu kopałem, a tu już pusiłone, zielono już się robi. Także tutaj już się nie pokopię niestety. A szkoda, bo mi tu trzy hamerki wyszły. Pierwsza monetka dzisiejszego dnia raczej. Co my tu mamy? Coś. A nie, zobaczcie jaki guzik. Jezu, jak to wyglądało jak moneta. Co to było na nim? Nie wiem, ale chyba coś. Ale jaka zmyła dobra. Też nawet sam uwierzyłem, że to jest moneta. A tutaj guziczek. Chyba pierwsza ciekawa dzisiaj znajdka, o ile mnie wzrok nie myli, to jest Rose Farthing. Czyli mamy średniowiecze, albo to jest Rzymek, trzeba przepukać. Co to jest? Przepłuczemy, no jest średniowiecze raczej, ale w postaci czego nie wiem. Zaraz zobaczymy. To jest chyba róża, to jest chyba Rose Farthing. Przepukam i się włączę. Jak profesjonalista zgubiłem chyba swoją wodę.
Nie wiem, gdzie ona jest, albo nie mogę jej znaleźć. A więc mam wodę z butelki. Tak, i mam rozfartinga. Hammer miedziany. Super. No stan już trochę agonia. No, ale one zazwyczaj takie wychodzą. Także Charles pierwszy. 1600. Coś tam, no super. Miedziany naparstek, bo to co z niego zostało. Fajna znajdka, no. Troszkę już taki oberwał, bo może by jeszcze w miarę cały był, jakby tu nie oberwał z tej strony. No ale jest naparsteczek. Ostatnio był kawałek srebrnego, teraz kawałek miedzianego. Kolejny dołek i tutaj mam być może coś fajnego. Grube. Brązidło. O, to była jakaś półweczka czegoś. Ale czego? Nie wiem. Ale coś starego w każdym bądź razie. Co to mogło być? Nie wiem, ale fajne, fajne. Postaram się ustalić. Bo nic mi to nie mówi, ale może coś fajnego to było, może nie. Może w mojej głowie tylko fajne. Jest moneta, ale chyba zajaździk. Nie wiem, nie mam tej wody. Musiałbym z butelki. No jest jakaś baba na wozie. Tutaj coś widzicie? Bo ja ją widzę jeszcze tutaj se siedzi. No nie wiem, kto to był. Zobaczymy jakiś farting. Był to farting bodajże George'a III. Widzicie tu jeszcze jak facjatę. I z drugiej strony jak obrócę. Siedzi baba na wozie. No, fajna monetka stara. Także coś fajnego. Jakieś krągłości tu już są. Jest tutaj ten rozfarting. Szału nie ma, ale coś jest. Tym razem plomba i to ładna nawet. Z jakimś takim ładnym herbem. Napisem. Nie mogę go teraz rozczytać, ale ładna, nie? Jak na plombę. Tu przybrudzona. Też jakiś napis, no nie wiem. O. Maniur jakiś. No ładna plomba. Mam Artura i mega znajdę jakąś, nie wiem co. Pokaż, ja tu mam plombę jakąś dziadowską. Ło!
Shilling.
Ale talerz.
Jest mocno clipped, ale <laughs> nieważne.
Ja. Kurde. Jaki piękny.
Tak.
Niemożliwe, no kurde.
I jeszcze tu masz jak wykrywacz, a jakieś parę metrów przed tym
Jest. Wow.
jeszcze dodatkowo to.
Sixpence. To twój dzień dzisiaj, naprawdę.
No to jak już nagrywamy, to kładziemy.
No to dawaj. Ja, 3 srebra już. 4. Przecież to jest pogrom, ale ten szylik to jest jaka petarda.
To.
Już niemożliwe. Ja 12 pensów, tak?
Jak... Tak, jest dwunasteczka.
Jest dwunasteczka ładna, wow.
Tarcza wygląda na stewardów, a ale może, ale raczej steward.
Po prostu niesamowite jest to miejsce.
O kurde.
No, czekaj, ja nie wiem, jak to ci już podać. Zaraz ci pogratuluję, ale to już...
No, dzięki.
Gratulacje dla Artura. Jest kolejna monetka. Czy guziczek? Oj, nie wiem, stan ogonie. Guzik. Ale mnie dzisiaj te guziki w ciula robią. Masakra. Co my tu mamy? No taki guziczek zwykły. Moneta, w zasadzie to co z niej zostało, ale widzicie, to jeszcze Brytania. Nie wiem, co to za władca. I tutaj coś do niej przyrosło. W ogóle myślałem, że to guzik na początku. No coś tu widać, Brytania. No nie wiem. Za mało szczegółów. Nieważne. Była sobie monetka miedziana. Chyba kolejna monetka. Wszystko tu wychodzi tak zalepione. Nie wiem, czy to moneta, czy guzik, ale najpewniej moneta. W opłakanym stanie jak zazwyczaj. Kogo my tu mamy? Coś widać, jakąś Brytanię. Coś też widzicie? Nie wiem, będziemy na podsumowanie oglądać te wszystkie krążki. A ja myślę, że to już chyba jeden z ostatnich. I myślę, że około 10 godzin w dwóch miejscach. W pierwszym miejscu byłem 4 godziny, w drugim chyba 6. Także tutaj mamy około, nie wiem, 200-300 sygnałów. Każdy taki ołowik to wiecie, bo jest osobny sygnał, także trochę tego było. Tam jakieś guziki, trochę przebierałem, także co się udało znaleźć. Ogólnie już pomieszałem te dwa wypady, mamy około 11 monet, 11. Jeden medal, także tutaj jakiś naparstek, jakaś kuleczka, jakieś ciekawe brońwidło, ale nie wiem, co to było. Pęknięte niestety. No trochę tego było. Oczywiście dwa lepsze wypady, dwa lepsze, najlepsze fanty, także o których wam zaraz opowiem. A teraz co, zacznijmy od monetek. Tutaj mamy George'a II bodajże, bo facjata jest w lewo. Także 1700 tam początek. Tutaj mamy trzy sztuki zajazdy gdzieś tam jeszcze. Tutaj na tej środkowej widać babę na wozie. Tutaj też, ale to już wiecie, straszne zajazdy. Ja to widzę, ale w kamerze wy to niekoniecznie możecie widzieć. Także no nieważne. George III, tak? Był królem 1760 do 1820, no także no trochę lat mają te monetki. Tutaj widzicie, o może to jest współczesne 1 albo 2 pi. Przerabiane w muzeum na jakąś taką monetkę pamiątkową. Wiem, bo sam gdzieś taką jedną mam. Tylko już na niej nic nie widać, ale Ale no tak to jest już z takimi monetami współczesnymi. Tu kolejna współczesna. Na polu się zastanawiałem, co to jest, a później już jak ją przetarłem, to już doszło do mnie, że to jest 10 pi. Tutaj o, najładniejszy stan z tych takich penny i half penny i tak dalej. 1924 half penny George'a V. W ładnym stanie się uchował. Tutaj też się zastanawiałem na polu, co to jest, a to jest Wiktoria z młodą głową. Coś tu jeszcze widać. O, tutaj ją widać. Tutaj widać jej ten koczek taki. Czy jak to się nazywa. Także to jest Wiktoria i nawet datę widać 1800 tam któryś, 1867, także no z monet to było na tyle. Tutaj jakiś chrupek, który nie wiem, co to jest w ogóle. No moje podsumowanie jak zwykle długo, ale no cóż, tak to jest. Co mi tu zostało? Tu została mi plomba. O, jak ją przybliżę, to zobaczycie być może jak wyostrzy. O, BB and Sons. Najprawdopodobniej to jest plomba nawozowa z okresu właśnie wiktoriańskiego. Rok tam, wiecie, 1800. Dajmy na to, tam druga połowa 1800. Także plomba nawozowa, pochodząca najprawdopodobniej z Great Yarmouth, także no fajnie. No i tutaj mam klucz właśnie, który mi się mega spodobał. Fajny fant. Chyba lepszy niż srebro jak dla mnie, bo rzadziej spotykany. No widzicie, to jest piękna robota, ten ręczny grawerek tutaj. Musiał pochodzić od mebla wysokiej klasy, bo to jest najprawdopodobniej klucz jakiś meblowy, może jakieś kasetki. Może miał jakiś związek z tym kościołem, co tam byłem, nie wiadomo. Także i datowany jest mniej więcej na końcówkę 1780 do 1830, także no też już ma swoje lata, ponad 200, także super fancik jak dla mnie. No i gdzieś mi się tutaj mój miedziany hamerek zapodział z 1625 do 1649. No mało już widać na nim zajazd, tutaj tą różyczkę jeszcze widać jako tako, ale to jest Charles I, także taka fajna monetka. A Charles, no jedyny król, który miał takiego pecha i został ścięty, także moneta pechowego króla, że tak powiem. Artur tam trafił ładną monetę, sami to widzieliście na materiale. Pięknego Charlesa, takiego to bym chciał jak on. No ale tak to się prezentuje. Jeszcze raz wam, oj nie, tak. Jeszcze raz wam tak pokażę. 10 godzin szukania. Tyle fantów. No tak to czasem jest, no nie? Ale podobało mi się. A jak wam się oczywiście podobało, to pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i widzimy się na kolejnym materiale. Ja już nie gadam, bo te moje podsumowania zawsze są długie, ale wystarczy na ten raz. Także dzięki za oglądanie, do następnego, cześć.